Wola Boża,
To dar prawdy.
Pan Bóg objawia wolę swoją, ma względem człowieka wolę. No i ta wola Boża to jest instrukcja obsługi człowieczeństwa. A swa wola jest to majstrowanie przy życiorysie człowieka, który nie zna siebie. Grzesznik majstruje przy własnym życiorysie i psuje swoje życie. I pełnienie woli Bożej nie odbiera człowiekowi wolności, radości i wolności wyboru, bo wola Boża nie jest przymusem. To nie kajdany. To zaproszenie, to mądrość, to prawda. Z tym jest związana łaska Boga. Bo dopóki człowiek nie pojmie, że wola Boża to szansa, to będzie z tą wolą Bożą walczył, albo będzie przychodził do Pana Boga, żeby Pan Bóg zmienił decyzję woli. Trzeba prosić o zdrowie i o pracę i o różne sprawy. Trzeba modlić się o sprawy i wieczne, i doczesne, ale zawsze z dodaniem: nie moja, ale Twoja wola, Boże, niech się stanie. Bo choroba jest trudną łaską, a zdrowienie jest też łaską, ale inną. I człowiek potrzebuje i choroby, i zdrowienia. A do zdrowienia człowiek potrzebuje nie tylko lekarstw, ale modlitwy. Bo czasami człowiek dopiero w chorobie się modli. A przedtem to nie miał czasu i nie miał smaku. Ludziom bezbożnym sprawy Boże nie smakują, są dla nich wstrętem.
Takie zdanie mniej więcej przeczytałem niedawno w księgach mądrościowych. Czytajcie księgi mądrościowe przede wszystkim. Bardzo czytajcie księgi mądrościowe, one są zapomniane, zaniedbane.
Ciekawe. Zaskakujące.
Stary Testament zaczynać od ksiąg mądrościowych i długo czytać. Co dzień 2 strony na przykład. Starczy na 3 miesiące. Niespiesznie, z zastanowieniem można sobie poczytać ksiąg mądrościowych. Zanurzać się w tych księgach mądrościowych to jest formacja czynna do mądrości. Bo to jest jednak Słowo Boże, to nie jest mądrość ludzka. Człowiek skażony grzechem pierworodnym i własnymi jest stworzeniem bez orientacji, zdezorientowanym. I człowiek w tej dezorientacji próbuje się samemu określić jakoś. Tymczasem nie ma co wymyślać tego, co Pan Bóg objawił. My jesteśmy w najlepszej sytuacji wobec świata. Świat odgaduje, domyśla się, dochodzi do prawdy metodą prób i błędów, a nam jest to dane na talerzu. I rodzi się pytanie, szczęściarze, dlaczego świat nie jest zewangelizowany cały?
Bo ma nieszczęście.
Bo się wyznawcom Pana Jezusa nie chciało. To dlatego.
No czyli ma nieszczęście przez nas, przez tych wyznawców.
No, poprzez wieki każdy swoim grzechem wniósł coś do ruiny świata. Pewnie, że Kościół nigdy nie był w większości. Prawdopodobnie nie będzie w większości. O, teraz to na pewno nie będzie. Ale trzeba jakoś zabiegać o to, by robić swoje. Co 6 minut mordowany jest wyznawca Chrystusa. Co 6 minut. A my tu mamy problem, bo śniegu napadało tyle. To są problemy.
Gęściej, guściej.
To, co ma Zachód, to jest na własne życzenie. Ostatnio wpadły mi artykuły dwa do ręki o roli żydostwa w świecie. Słuchajcie, czytać się nie da. Czytać się nie da. To jest... Ja nie wiem, czy w dziejach był potworniejszy naród. Bardziej niewdzięczny, bardziej podły. Mówi się wielka rewolucja październikowa, nie?
Tak.
Ona nie jest październikowa, ona ma w listopadzie. Już pierwsze kłamstwo.
No bo tam ten kalendarz.
Rosyjska się mówi, nie?
Wielka
A to była żydowska.
Mhm, tak. Na kilkuset, około 450 osób tej wierchuszki socjalistycznej rewolucji. Wiecie, ile było Rosjan?
10.
5%, 4,5%, czyli tak 10. Reszta, 85% to byli Żydzi.
Żydzi.
85% to byli Żydzi. Polaków chyba ze trzech i tam jacyś inni równi. Co to za rosyjskość? Komunizm to nie jest wynalazek rosyjski. To jest wszystko żydostwo.
Tak.
I w Polsce
Lenina to podobno ze Szwajcarii dowożono, to była reżyserka.
to nie podobno, tylko na pewno. Na pewno za żydowskie pieniądze. Zresztą sam był Żydem.
Ale kto Lenin, tak.
No.
No ale Lenin też?
Tak, Lenin był Żydem. No.
Właśnie on z Niemiec go przywieźli.
Same żydowskie. No a tam na Ukrainie to też same żydowskie.
Proszę?
Na Ukrainie to wszystko tam te mordy.
Ukraina jest rozgrywana przez Żydów.
No. No a teraz tak nasz prezydent ładnie tam całował ordery.
Nasz prezydent. Ech.
Masakra. Nawet se ubrał tą.
No cóż, jak nie może inaczej, a musi.
Tą se ubrał. No. Na spotkaniu był w tej jarmułce.
Dobrze, przejdźmy do życiodajnych tematów.
Mega
No ale słuchajcie, jak my byliśmy w muzeum, to też musieliśmy te jarmułki założyć.
Wajsowy szał zakładał.
A w jakim muzeum?
Żydowskim jakimś tam.
A po co wy tam chodzicie?
No w Izraelu jak byliśmy, nie?
No żeś nie wszedł, powiedziałeś, że nie założysz i żeś nie wszedł.
Aha, nie wszedłem.
To ja weszłam.
No ale wszyscy zakładali, nie?
A to bez tego nie wpuszczą?
Nie wpuszczali.
Nie, bez tego nie puszczą.
Ale faktycznie coś takiego jest.
Takie papierowe, takie,
Przymus, tak?
Nie wiem, czy kobietom dają, mężczyznom tak, jarmułki, a kobietom?
Papierowe takie, nie?
Czy kobiety?
Tak, myśmy chyba nie zakładały kobiety.
Ale
Ich
Ja
coś takiego
religia.
poszłam, a on nie wszedł.
coś też.
Powiedział, że nie założysz.
To ja do meczetu.
Jakby ktoś chciał trochę świętej ziemi, to poświęcę. Dobrze? To już do Izraela nie musi jeździć.
To ja do meczetu wchodziłem, to musiałem buty zdjąć. Bo też zwiedzałem.
Proszę?
Tak.